Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Pan okazał swoje zbawienie. Na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana, cała ziemia. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda.